To co was może interesować? Odkładzik, tak? Ile on ma tutaj? Ponad tydzień, nie wiem kiedy go robiłem, z 10 dni temu. To tutaj już dymu nie trzeba. Kurwa, ja te duto bym umył, nie? Miód je denerwuje. Macie dezynfekcję swoją, psychopaci. <laughs> Piszą brud, syf. Chłopie, to do pszczół pretensje, nie do mnie. No dobrze. Jest jak jest. Ogólnie. Pszczoły jest, się wygryzła. Ty, to one by wygrzały tutaj rameczkę spokojnie, no żeby wiedział, to i wziął. Już teraz nie będę grzebał. Mniejsza o to, po ziębieniu im damy. Akurat będzie na wzmocnienie. Teraz zobaczmy, jak te mateczniki wyglądają. O, nawet tutaj woda jest, co wlałem. Nie wybrały. Czyli pszczoła jakaś lotna jest, nie potrzebują więcej wody niż sobie przyniosą, albo stąd wezmą troszkę te. O. Mamy tutaj rameczkę z pokarmem, która jest chyba nieruszona, bo ciężka. Jest pełna, nie? Może nawet doniosły. Pełna nabita. Nie ma co tutaj o pokarm się martwić. Mają spokojnie do 1 czerwca zapas. Nie muszą nawet nosić. Oczywiście za tydzień po chłodach, jak będzie pogoda i czasu troszkę, to będziemy musieli zajrzeć i sprawdzić. Być może zasilić. Ok. Trochę trudniej widzę, no ale to jeszcze się wygryzają ostatnie pszczółki. O. Albo może przeziębione i nie mogą się wygryźć. To reszta im pomoże. Najwyżej oczyści, wyrzuci. No i co? Ta ramka jest już czysta. Prawie. Pszczoły się wygryzają i czyszczą. Tutaj powinny być już mateczniki na tej ramce chyba. Jest delikatnie. Nie uszkodzić. Sprawdźmy, co powyciągały. No. Zobaczcie, już tutaj wygryzione. 1, 2 zniszczone z boków i dwie wygryzione prawidłowo matki, tak jakby. I teraz kurde, jest słaba sytuacja ogólnie, ponieważ Ponieważ matka ma dzisiaj, być może jeszcze jutro by mogła polecieć. Dużo młodej pszczoły. Ładnie się wygryzły. Mogłaby jeszcze jutro polecieć na lot godowy, ale później, jak ma mieć parę dni zastoju, no to już nie będzie fajna sytuacja. No nic, ja jej teraz nie znajdę, bo ona jeszcze nie jest upasiona prawdopodobnie. I nie chcę też tutaj wyziębiać resztki czerwiu, bo jest około 15 stopni. Musimy pohamować swoją ciekawość i składamy jak jest, nie? To, co jest dobre, że jest pszczoły sporo, więc sobie przez chłód dadzą radę. No i że matki się wygryzły, te. Nie wiem kiedy, kurczę, żeby notesik prowadził, to by ogarnął, ale tak jakoś się nie przyłożyłem. Trochę na odwal to robię. Ale też często wychodzi, nie tylko przy pszczołach, że na odwal właśnie wychodzi, jak się starasz. To ci jak na złość, kurde, nie idzie. Więc może zostawmy to póki co w spokoju. Niech się dzieje. Wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba, proszę Państwa. Ocieplamy. Trzymamy kciuki. Ty, no to jak ty 10 dni temu? <laughs> 10 dni to już z 2 tygodnie minęły, tak? Ile matka od... O, jak zaczęły wyciągać matecznik na drugi dzień, to ile do wygryzienia matki? 17 dni? 17 dni i 3 tygodnie do 3 tygodni powinny być jajka. Ciekawe. Co mnie tutaj może jeszcze interesować? Może sprawdźmy średnią rodzinę. Czy takiej rodzince coś byłoby do zabrania? Nie. Tutaj węzy robię, no pachnie trochę. Czymś ładnym, przyjemnym. Ale miodu dla mnie. One mogą mieć też tendencję, że z boku mają na dole. To sprawdźmy najpierw tu.
Jak się na środkowej ramce, no 1/3. Widać, że zaczęły, nie skończyły, teraz też pewnie noszą. No, się leje, także no wiecie, doniosą, zaraz pogoda się psuje, 2 dni bez lotów. Gdzieś to przeniosą, wysuszą, później zjedzą, przeniosą. Korci sprawdzić, bo chyba dawno nie zaglądałem tutaj niżej, a trzeba by było właśnie zobaczyć, czy nie trzeba poszerzyć im na oziębienie, nie? Bo miodu z tego nie będzie. Ale żeby też nie było rójki, nie? Za tydzień. Tutaj odbudowały <laughs> jakaś pokrzywiona węza. Jak to im tak wyszło? Te pijane te pszczoły. Węza zleciała po prostu, ale na miód. Na miód, na jedno wirowanie. Nie będzie zła, jeśli ją odbudują. Nie, to tutaj jest za szeroko prędzej. Bym powiedział, ale pszczółka się wygryzie, więc w tydzień, skoro zaczęło odbudowywać, to one ogarną, nie? Tutaj też pusto. No, szeroko dostały. Ale to już im nie będę zwężał, bo mówię, tutaj parę ramek czerwiu i zaraz będzie tutaj full tej pszczoły, nie? Więc po prostu po tym oziębieniu, jak już taka faktycznie wiosna, początek lata, no to one wtedy będą mogły szaleć i pokazać, na co je stać. No tutaj już czerw się zaczyna, jajka jakieś, tak? Także już taka normalna gniazdowa ramka, no i tam wiadomo, tak samo czerw. Więc mają tutaj co robić. Jedyne co, to może bym im przesunął żarcie bliżej, nie? Na te chłody. Tutaj one się przeniosą z jajkami pewnie. Tutaj już żarcie będą miały. O, a tutaj sobie niech budują jak chcą. Te.
No. Myślę, że tak oto będzie spokojnie, nie? Czyli tak jak było, tylko że ramki zamieniłem. O. One się tu pomieszczą. I sami widzicie, no to nie jest taka prosta sprawa. Niby jest co zabrać, no ale na razie z tego co widziałem więcej się leje jak się nie leje, czyli dzisiaj no w słońcu coś tam nektaruje prawdopodobnie i sporo tego zniosło. No ale tutaj właśnie wybierz, nie? Jak tutaj widzę, że dotąd, odtąd, dotąd do wybrania, nie? Mogłoby być. Sprawdźmy, może trochę zamienimy im te ramki pełne. Zamienimy z tymi. Wygląda ładnie poszerzona rameczka wielkopolska. O. No się leje, no. Te o tej porze nie wybierze z rana. Ale to nie ma co, jak one noszą, no to one doniosą. Dzisiaj, jutro. Więc odpada to miodobranie. Ja myślę, że jak coś w te chłodne dni. Szkoda, że tego refraktometru nie mam. Ale to jak nie kapie. Starym sposobem kiedyś nie było takich rzeczy. Przecież kurde nie kapie. Ja sam tak wybierałem przecież już 3 lata z rzędu. Nie kapało, brałem i nie było przypadku, że mi jakikolwiek miód gdzieś sfermentował. <clears throat> Także chyba tak zrobimy. Damy im, póki latają, niech latają, niech noszą, bo coś noszą. A później się oziębi, to podejmiemy decyzję. I pewnie będziemy kręcić, nie? Po trochu.